Dźwiedź24, witam i zapraszam na KITy, czyli komiczną impresję tygodniową. Przegląd tygodnia zaczynamy od Marsa, gdzie sztuczna ćwierćinteligencja dronów zaczęła przejawiać bardzo podejrzane skłonności. Gdzie teraz? A, dobra. Ja pierdolę! Widziałeś to? Widziałeś to? Po prostu Meteor Strike i nagle dwie dronki wjeżdżają tam centralnie. Po prostu sztuczna ćwierćinteligencja, inaczej tego nie określę. Źródłem tych problemów mogły być błędne plany, które ktoś trzymał do góry nogami, podobnie jak w przypadku przysłanego zestawu do samodzielnego montażu Drone Huba. I się tu na razie okopiemy. Pokażcie mi. <laughs> Ja pierniczę! Pokażcie mi te instrukcje. A one były do góry nogami, to nie jest Drone Hub, to jest fabryka elektroniki. W czwartek rozpoczęła się kolejna tygodniówka w Battlefield 5. Tym razem nagrodą jest rusznica przeciwpancerna Boysa, której odblokowanie wymaga robienia rzeczy tak dziwnych, że skończyły mi się pomysły. 3 wam w 4, bando złamasów. Woo! No. Wujowi Wiesławowi pomysły się skończyli, ponieważ jednym ze sposobów jest strzelanie do przeciwników z holowanych zestawów przeciwlotniczych w trybie Firestorm, co niestety wymaga pewnego skilla. No nie, gość jest kurwa totalnym jebanym kapciem, no. Stationary weapon destroyed. I typ został wypierdolony z bamboszy. Myślał, że nabije punkty siedząc na tym. Siedząc na flaku i próbując mnie ustrzelić. Niedoczekanie twoje, ciećwierzu. Co nie powinno dziwić, wszyscy rzucili się na tryb Firestorm, co doprowadziło do scen rodem z tureckiej dyskoteki. <laughs> Widzieliście to? Kurwa! Po prostu... Dobra, Józek, idź w piździec. Umrzyj, zdechnij, nakryj się kopytami. Okej. Kolejnym wyzwaniem było uszkodzenie wieżyczki i silnika czołgu. To w porównaniu z pierwszym etapem okazało się dziecinnie proste. Dobra, czaję się w szuwarach.
Jest! Wyjebałem mu wieżyczkę. Jeden kłopot z głowy, cel zamarkowany i nawet nie wie, gdzie jestem. To mu poprawię. BUM! Poszedł na złom! W piątek niektórzy gracze już zdążyli odblokować różnicę, co potencjalnie może doprowadzić do drastycznego zasolenia forum Electronic Arts. Zdjąłem go w biegu? Aha. Czyli Boys bierze setkę. Na trafienie w klatę. No to będzie, tak jak mówiłem, będzie taki ból dupy na forum, że po prostu moderatorzy nie wyrobią. Musiałem się upewnić ponad wszelką wątpliwość i tak, to prawda. Jeden strzał z Boysa w większości przypadków wystarcza. Dostał. Tak jak mówiłem. Jeden strzał, jeden trup.
Ich brauche Hilfe!
Nawet jeżeli wlepie bodyshota. Ale nawet różnica Boysa nie chroni przed wściekłymi moskitami na Hamadzie. Aha! Fajnie! Typ wleciał po prostu centralnie we mnie. W sobotę natomiast planowałem Streamversary, czyli pierwszą rocznicę mojego streamowania na Twitchu. Niestety OBS nawalił i przerwał go po 30 minutach. Tak więc to wszystko na dziś, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie KITów za tydzień.